Witaj! Dokonałaś bardzo dobrej decyzji, dokonując zakupu tego oto urządzenia do oczyszczania skóry twarzy. Dzisiaj pokażę Ci, jak je używać. Na początku zwilż skórę wodą lub mgiełką e, nawilżającą z kwasem hialuronowym i pantenolem. Następnie rozprowadź żel, który możesz nałożyć na głowicę urządzenia lub ręką rozprowadź je na twarzy. Potrzebujesz dosłownie małą kropkę żelu. Możesz dodatkowo jeszcze bardziej wilżyć skórę wodą, ale najlepiej tak, żeby nic z niej nie leciało. Ja jeszcze dodatkowo zwilżę głowicę. Pamiętaj, że urządzenie możesz umieścić pod wodą, jest wodoodporne. Rozpoczynamy. Jednym przyciskiem włączasz urządzenie. Rozpoczynasz pracę od jednej strefy twarzy. Najpierw pracujemy trzydzieści sekund nad oczyszczaniem czoła. Ruchami takimi okrężnymi, delikatnymi, dokładnie oczyszczamy czoło. Możesz dodatkowo naciągnąć skórę twarzy na głowie, skórę na głowie. Wtedy będziesz miał pięknie naciągniętą skórę, a masaż i oczyszczanie technologią Lumi dodatkowo jeszcze bardziej wygładzi Twoją skórę. Teraz urządzenie zasygnalizowało zmianę po trzydziestu sekundach i masujemy, działając przeciwko grawitacji od dołu do góry skórę twarzy. Teraz trzydzieści sekund ta strefa. Za chwilę urządzenie zasygnalizuje o zmianie biegu i przejdziemy do drugiej, do kolejnej strefy. Urządzenie znów zasygnalizowało, przechodzimy do kolejnego policzka. Pamiętaj, że osoba, która prowadzi Cię w tej metamorfozie skóry, która pomogła Ci zakupić te urządzenia, może wysłać Ci link, abyś pobrał sobie aplikację i połączył urządzenie z aplikacją. Koniecznie ją o to zapytaj. I za chwilę przed nami ostatnia strefa. Zobacz, jakie to jest szybkie, krótkie. Broda, nos. Dodatkowo po tych skończonych dwóch minutach możesz jeszcze y, oczyścić skórę szyi i dekolt. Zrobić sobie na przykład wieczorem dodatkowe dwie minuty. Natomiast taka podstawowa pielęgnacja, oczyszczanie, Dwie minuty, nawet jeżeli nie masz makijażu, wykonuję rano i wykonuję wieczorem, ponieważ nawet po wstaniu z łóżka na Twojej skórze jest bardzo dużo zanieczyszczeń do usunięcia. Teraz należy opłukać skórę twarzy, zmyć żel, osuszyć ręcznikiem, a następnie za pomocą opuszków palców, nie wacikiem, nałożyć na skórę twarzy tonik. Pamiętaj, po każdym kontakcie skóry z wodą nakładamy tonik.